Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj będzie kolejny wyjątkowy odcinek z kolejnego wyjątkowego instrumentu. Dzisiaj 24-głosowe organy firmy Schlag&Sohne ze Świdnicy. Zapraszam bardzo serdecznie. Moi drodzy, historia tych organów nie jest jakoś bardzo długa, ponieważ jest to jeden z młodszych instrumentów. Ogólnie został tutaj przeniesiony, inaczej nie przeniesiony, ale został tutaj wybudowany prawdopodobnie po roku 1908, ponieważ na to wskazują katalogi właśnie Schlaga z tegoż to roku, w których tego instrumentu nie ma. Także prawdopodobnie został wybudowany później. Ogólnie cały kościół został wybudowany tam chyba z rok wcześniej, bo 1907 rok, tak? <laughs> 1907 rok było zakończenie budowy. Także instrument musiał na pewno gdzieś tam po tym czasie zostać tutaj wybudowany. Został on tutaj założony przez niejakiego pana Calińskiego. No i cóż, inskrypcja jego znajduje się w tej chwili na kontuarze. Nie wiadomo, dlaczego nie ma inskrypcji Schlaga.
Jest to nic. Zapraszam serdecznie na górę. Oczywiście na początku jeszcze bardzo chciałbym podziękować księdzu proboszczowi, jak i naszemu organiście Tomkowi za pozwolenie na nagrywanie i za możliwość wejścia tutaj, ponieważ, no cóż, jest to kolejna perełka na naszej liście. Chodźcie, chodźcie. Moi drodzy, jesteśmy już na chórze. Na początku pragnę wspomnieć, że instrument, jak i cały kościół jest zachowany w stylach, trzech stylach, co ciekawe, neoromańskim, neogotyckim, jak i neorenesansowym. Co ciekawe, instrument jest po remoncie. Dosyć świeżo po remoncie, ponieważ między 2019 rokiem a 2021 była tutaj firma Nawrot z Wronek, która te oto organy wyremontowała. Także no, instrument bardzo dobrze, że został wyremontowany, ponieważ jego stan był w niektórych kwestiach krytyczny. <laughs> Niektóre piszczałki po prostu były odłożone i tak dalej. Wiele klawiszy nie działało, także zapraszam Was do kontuaru tegoż to instrumentu. Ja się tu wcisnąć muszę jakoś. Moi drodzy, miejsca dużo tutaj nie ma, ale jakoś się zmieściłem. Za mną jest prospekt tych oto organów oraz cała szafa. I rozkład tej szafy jest dosyć taki, bym powiedział, tradycyjny. Chociaż z racji takiej, że jest tu nisko, szafa ekspresyjna nie znajduje się na piętrze, tylko znajduje się z mojej lewej strony. Z prawej strony jest oczywiście manuał pierwszy, w szafie ekspresyjnej znajduje się manuał drugi, a za nami na tyłach jest pedał ustawiony na wiatrownicy pedałowej. Dzwon zaczął bić. To znak, żeby zaczynać. Także sprawdźmy, jak sprawuje się dmuchawka. Czy jest zdrowa? Zdrowa. <laughs>
To kalikant chyba, czy coś tam.
To chyba kalikant, no. Okej. Żaluzja, oczywiście żaluzja jest tutaj regulowana.
Nie widać.
Nie widać pedału, ale możecie mi uwierzyć, że jest regulowana.
Za ciemno.
Manubria no, są takie typowe dla szlaga, czyli ściągane z dołu do góry. Nie są wyciągane, to nie są wyciągi tak jak mieliśmy to na przykład w Piotra i Pawła. Co by tu jeszcze dopowiedzieć na ten temat? Mamy kombinację piano, kombinację mezzo forte, forte i tutti oraz Auslöser, który te oto kombinacje wyłącza, czyli kasownik.
Czyli kasownik.
No cóż, trzeba będzie przejść do prezentacji. Burdon 16-stopowy.
Pryncypał ośmiostopowy. Pryncypał ośmiostopowy tutaj, jak sami słyszeliście, ma trochę taką manierę, bym powiedział, smyczkową. Jeszcze wspomnę tylko, że ogólnie cała dyspozycja tego instrumentu jest dosyć romantyczna, przez co mamy tutaj parę naprawdę ciekawych głosów smyczkujących. Także no, romantyk. Taki romantyczny. <laughs>
Romantyczny romantyk.
Tak, gamby ośmiostopowe. Ma bardzo ładne zadęcie. Gemshorn ośmiostopowy. Wiele osób na pewno będzie się zastanawiało, dlaczego Gemshorn i pryncypał w jednym instrumencie, skoro to są bardzo podobne głosy. Tutaj Gemshorn jest dosyć taki fletowy.
Delikatny bardzo.
Bardzo delikatny. Także no, jest między nim a pryncypałem różnica i świetnie współgrają ze sobą. Gemshorn ośmiostopowy z pryncypałem. Koncert flet 8. O, i koncert flet to jest bardzo ciekawy głos, ponieważ koncert fletów nie ma za dużo, jest dosyć, bym powiedział, rzadki. Ostatniego koncert fleta pokazywaliśmy w Gądkowicach, tak? Gądkowice, nie?
Nie, tam było Holflutę. W Piotra i Pawła jest koncert flet.
Tam był Nie było koncert fleta w Gądkowicach?
Ale mogę się mylić, ale chyba Holflet.
Sprawdźcie i napiszcie w komentarzu. Ale na pewno pokazywaliśmy koncert fleta w Piotra i Pawła w Krotoszynie. Ten koncert flet jest bardzo przyjemny, głęboki i bardzo podobny.
I bardzo podobne.
Salicional 8.
I co ciekawe, Salicjan 8 przez bardzo długi czas był nieaktywny, był po prostu wyłączony. Właśnie firma Nawrot, która ten instrument ostatnimi czasy remontowała, go uruchomiła. Tak się patrzę czasami, bo tam za kamerą stoi sobie kolega Tomek i tutaj mnie poprawia co jakiś czas, także <laughs> Rohrflöte 4 z
No, może, no dobra.
koncertfletem 8,
I może sam.
Rohrflöte 4 sam. Oktawa 4 i pryncypał 8. Oktawa 4 tutaj jest bardzo ciekawym głosem, także nawet pokażemy go za chwilę, albo teraz pokażemy go samego. Jest dosyć smyczkujący, znaczy przypomina taki smyczkujący głos. Z pryncypałem 8. Mikstura 4 do 2 rzędu.
2 do 4.
2 do 4, tak, Boże, przepraszam, mieszam.
Ale gdzie samą miksturę?
Najpierw pokażemy, ponieważ jest bardzo interesującym głosem. Mikstura 2 do 4 z oktawą 4, rulflutem 4, koncertfletem 8 i pryncypałem.
Instrument trochę siły ma. Włączymy sobie tutaj Geigen Pryncypał 8, czyli pryncypał skrzypcowy, tak? Dobrze tłumaczę?
Tak.
Jest bardzo delikatny i taki wręcz usypiający. Cały <laughs> pryncypał skrzypcowy znajduje się oczywiście w szafie ekspresyjnej za żaluzją, także gdzieś tam można regulować. Eolina, czyli kolejny głos smyczkujący. Jest bardzo cichutka. Teraz Vox Celestis 8. Kwintaton 8. Tego głosu jeszcze nigdzie żeśmy nie pokazywali. To jest pierwszy kwintaton na kanale, także gromkie brawa się należą. <laughs> Kwintaton 8. W sensie jak na kwintaton. Dolce, ośmiostopowe. Labial oboj. Obój labialny. No i co ciekawe, nie jest to obój labialny w tym sensie, że obój labialny, że drewniana piszczałka i tak dalej. Jest to generalnie połączenie kwintatonu i dolce, właśnie w drugim manuale, także proszę bardzo, labial oboj 8. Lieblich Gedackt 8. Kolejny piękny głos fletowy.
Dobra. Trawers flutę 4. Weźmiemy sobie go z Lieblich Gedaktem. Trawers flutę często pokazujemy, ponieważ to jest taki wręcz powiedziałbym nieodłączny głos romantycznych szlagów.
I sam.
I trawers flutę sam damy, dobra. Piccolo dwustopowe. Dobra.
Może ze samymi fletami, co?
Z samymi fletami? Dobra. Piccolo. No, dobra.
I pedał.
Przejdziemy sobie do pedału. Mamy tutaj tak, pryncypał bas. Przedstawiłem pedał, tak w ogóle mam nowe buty. <laughs> Pryncypał bas 16, co ciekawe, są tylko trzy głosy, które są tutaj prawdziwymi głosami. Reszta to są po prostu transmisje.
Flat bass zrobiony ze subbasu i oktaw bass z pryncypał basu.
Mamy tylko trzy realne. Dokładnie. Pryncypał bas 16, proszę bardzo. Wiolon 16, czyli kolejny głos smyczkowy, tym razem w pedale. Subbas 16. Taki subbas.
Słaby.
Dosyć słaby jak na te organy.
No.
Bas flet 8, proszę bardzo. I to jest pierwsza transmisja. Wioloncello 8. I oktaw bas. Weźmiemy sobie go z pryncypał basem. A to dzwony, Jezus.
I cały pedał, żeby nie było. O. Proszę bardzo. Kombinacje, no to kombinacje mamy takie, że piano, które brzmi, o właśnie. Mezzo forte, forte, a tutti pokażemy za chwilkę. No dobra, trzeba zagrać coś mszalnego na początek. A, zapomniałbym, jeszcze jest coś takiego jak Super Octave Kopel, który kopluje drugi manuał do manuału pierwszego, przez co jest taki, bym powiedział, naturalny super oktaw, co się dość rzadko zdarza w takich szlagach po prostu pneumatycznych w okolicy, szczególnie. Dobra, pryncypał, no dobra, weźmiemy sobie tak. Dobra, nie będzie w ten sposób. No, proszę bardzo. Pierwszy manuał bez super oktawy i super oktaw. Ok. Coś mszalnego weźmiemy, tak?
No, okej. To co? Weźmiemy tutti. Baranki młode. Fajnie.
Bardzo ładnie.
<laughs> Baranki młode. Idziemy do środka. <laughs>
Manuał pierwszy, no, prospekcik od tyłu. A za drzwiami mamy manuał drogi w szafie ekspresyjnej, ostroż mi to gubi. I tyle, no tu mamy pedał. Co ja mam tu więcej mówić?
Moi drodzy, przy okazji, ponieważ mówiliśmy wcześniej o kalikancie, jest tutaj kalikant, który działa, co jest wyjątkowe, ponieważ nie wszędzie działają kalikanty. Jak byliśmy w Gądkowicach, myśleliśmy, że będzie działał, ale nie działa.
Tu jest taki typowy ze szlaga, widać. W Gądkowicach był taki sam.
Taki typowy kalikant ze szlagiem. Tomku, możesz tam wejść i coś zagrać, ja pokalikuję, dobra? Bo już się lepiej tego nie łapać, bo w ręce może zostać. No jak widzicie, trzeba stać i kalikować. Współczuję kalikantom, którzy jak nie ma prądu, muszą tutaj dreptać <laughs> całą mszę. Bo powiem szczerze tak, nogi sobie wyrobić można na tym. <laughs>
No, siłowni nie trzeba.
No siłowni nie trzeba, także i aż mi się w głowie zakręciło. Moi drodzy, kalikant działa. Całe szczęście, że działa. Chwała Bogu, że działa. Bo nie wszędzie działa, a to jest bardzo ważna część instrumentu, szczególnie jak nie ma prądu. No, także, moi drodzy, cóż, to było na tyle z odcinka. Dziękujemy koledze Tomkowi, który wyłonić się nie chce. Dziękujemy księdzu proboszczowi za wydanie nam pozwolenia na nagranie tutaj odcinka, ponieważ instrument jest dość wyjątkowy. Tak jak cały ten kościół. Także życzymy wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.